Witam serdecznie, to scuridad, to kolejny odcinek z serii Były Sobie Czołgi. Tym razem pokażę wam bitwę na Chaffee, piątotierowym amerykańskim lekkim czołgu. A to mapa jest po chyba Malinówka? Nie. Tak, Malinówka. czterdzieści sześć procent szans na wygraną. Na ósemki rzuciło to jak na ten czołg to bardzo łaskawie. Coś chyba kliknąłem i od razu lecę przejechać się, wyspotować jakieś czołgi. Może moi sojusznicy w teamie coś ustrzelą. No jest, coś im się w końcu udało. No to jeszcze ja sobie coś tu postrzelam, póki mnie nie zobaczą. No bez jaj, no zajebiście tak. Jest, nie ma, jest, nie ma. No ale dobra. Z tej strony już nie ma co tu się pchać, szczególnie, że już mnie zobaczyli. A Chaffee, no nic, pięćset osiemdziesiąt H P to nie jest dużo. Trzeba stąd spadać na szybciocha. Z tej strony Cromwell podjechał. O, ale szybko wyparował. Przy okazji jeszcze mnie wyspotował. No nic, robimy zagibasy, zawijasy i na takie pierdołki, aby mnie przypadkiem nic nie trafiło. O, jest T pięćdziesiąt dziewięć. Niestety mnie zobaczył. Okej, okej, okej. Chyba już znikłem. Zniknąłem. Co ja gadam nie po polsku. Dobra, to, to staję tutaj, odpalam lornetę i czekam na to, co aż coś się wyspotuje. Już chyba większość teamu trochę wyspotowałem. Zobaczymy co dalej. Tu część ta nudniejsza trochę. No i na Chaffiku mam piętnaście goldowych pocisków, przydaje się czasem. O, A T siedem. trzydzieści osiem zwykłych, pięć burzaków. Burzaki ono takie borsuki. Strzał ładny, ale niestety zostałem wyspotowany. No kurczę, no. No nie ma tutaj full, full tego z y, kamuflażu na załogantach. W związku z tym pewnie dlatego mnie wyspotują. No jak już mnie wyspotowali, to sobie trochę postrzelam. W Tigera od boku. No ale taki bok to prawie jak pancerz przedni. Dlatego działa. No jeszcze nie trafiam, no wystrzelam trochę pocisków. Może coś się uda przebić tak. Aha. No a na szczęście Tiger mnie nie widzi. Więc mogę sobie bezkarnie strzelać. No tu to o tyle dobrze, że nie stoję w krzaku, tylko trochę za krzakiem.
No tu mała szansa, żebym coś przebił. O, a to dziwko, bo tu nie, nie spodziewałem się, żeby aż coś takiego przebiło. Dobra, ale Tiger już jednak nie wytrzymał presji, to co, ciągle coś do niego strzela, postanowił jednak jechać. Szczególnie, że coś go jeszcze przebiło. No a to skorzystam z sytuacji i postrzelam sobie jeszcze w niego trochę. Tak, tak, tak. Dobra, teraz nie udało się, ale już zostałem wyspotowany. Borsuk, borsuk, nie, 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 borsuk to może mnie ściągnąć na hita. Ale nie, borsuk się nie zainteresował mną w ogóle. No jak będzie ciężko spotować, on ma dobry kamuflaż. Jak nie strzeli, będzie ciężko. Dobra, po prawej stronie się sytuacja unormowała. Po lewej za bardzo się nic nie dzieje. Też, chociaż nie, na górce już zdobyli. O, jest, widać coś stąd. O, jest borsuk, jest borsuk, o, jest typek. Dobra, trzeba będzie znikać za chwilę. Bo z typem nie mam za bardzo szans. No i zniknął. Pięknie, pięknie. No i znowu się świecę. Nie, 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 trzeba się, trzeba stąd uciekać. Na szczęście typ pięćdziesiąt dziewięć nie trafił mnie. No ale tu już nie ma co stać. Nikt za bardzo tutaj już w tą stronę nie strzela. Typ jest tak niski, że ciężko będzie go trafić. Ucieczka szybka. Borsuk i typ, no dam radę, dam radę. Chyba. Nie, nie trafili na szczęście. To ja jadę sobie zobaczyć na górkę, co tam się dzieje. Może coś się uda wyspotować. Szybka zmyłka. Czy, go, czy tego typa ktoś tutaj załatwi? Chyba powinni. Mamy tutaj osiem trzy przewaga. Dobrze, dobrze. Jednak dobry spot nie jest zły. I znowu się świecę. Od czego? Niedobrze. Przecież nie, to arty, arta jest. Ale byłaby chyba szalona, żeby strzelać w takiego czafika, który się w ciągłym ruchu. Dobra, podjadę, o, jest typek. Na szczęście nie trafił. No nie jest tutaj też za bardzo, nie ma co siedzieć.
Bo nic się nie uda. O, tutaj T trzydzieści dwa. Wcześniej jak go przed chwilą widziałem, miał pół H P, teraz trochę, trochę mniej. No, a coś go tam z heków bije. Okej, okej, a... Oho, teraz czy coś się uda strzelić. Tego T dwadzieścia pięć trzeba by wyeliminować. O, jest. Dobra. T dwadzieścia pięć obrywa. Tigerka będzie ciężko tak przebić. Ostro jedzie, zygzakuje. Ważna rzecz. Dobra. Strzał, podpalenie. Bardzo ładnie. O, to Tiger Sajków bije. No to fajnie, fajnie. Dobra. Tutaj widać w powtórce, że autocelowanie. Na szczęście mu gąski ściągnęły, nie trafił we mnie. Strzał jeden, drugi, ktoś mu tam jeszcze za pięćset i go ładnie amurak. Wybucha mu. Niezadowolony. Jest nieźle. Bardzo fajnie. tysiąc sześćset mego damage'u. O, ktoś chyba mnie chce zbanować albo kogoś. Nie wiem. Bardzo mu się nie spodobało to, że ktoś mu wysadził Amaraka. Ktoś, a raczej ja. Nie spodziewał się to, że taki mały bzdąc będzie mógł tutaj coś zrobić. Uuu, typ pięćdziesiąt dziewięć też obrywa nieźle. Od Isa na kapie? No ładnie. Dobra, tutaj Arta i Borsuk. Jadę zobaczyć, gdzie jest ta Arta. Borsuka mam nadzieję, że nie spotkam. W sumie dla mnie to w sumie bez różnicy. Tu i tu mogę zginąć bez... bardzo szybko. Bez żadnego problemu. Dobra, Arta już mnie widzi. Ale nie celuje. Była bardzo czymś zajęta czymś innym. No, o, jest Borsuk. Borsuk obrywa już od kogoś. Ładnie. Spróbuję go jeszcze trafić, ale nie. Arta go dokańcza. Koniec bitwy. Bardzo fajnie. Tutaj udało mi się cztery tysiące dziewięćset po spocie, a, a pancerny dwa tysiące własnego damage'u. Ewidentnie Ładnie poszło to. Zwiadowca. I co to jeszcze? Zwiadowca i służba patrolowa. No bardzo fajna bitwa. Bardzo się dziwiłem, że tak wyjdzie, bo patrząc po teamie to jednak ciężko, ale warto jednak tak jak ma się takiego pizika wyjechać, wyspotować, a no zaczną strzelać tu celnie i przeciwnicy będą zaskoczeni tym, że dostają takie baty. A z mojej strony to wszystko i zapraszam na kolejny odcinek.